E, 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 e. I wjechał GrzGT. Witam wszystkich tu serdecznie. Wjeżdżam na market, zrobiło się niebezpiecznie, nie? Dzisiaj mamy taką giereczkę Are You Awake kropka exe i Are You Awake Final Build. A nie, czy... Dobra, tu, tu są pliki gry, tu jest skrót do gry, dobra. No hate, no hate, no hate. I od razu przechodzimy do giereczki, nie? No nie ma to się opierdalać. Dobra. No. To generalnie tego, ja jestem GrzGT i to dobrze wiecie, gramy. Yy, wsadem się ruszam, interakcja E, flashlight F, no logiczne. Unable to sleep and your reality shatters. You hallucinate impossible things, hear strange sounds and feel uneasy. Are these things real or, or in your head? I'm hungry. Any food downstairs? Głodny jestem. Jakiekolwiek jedzenie na dole? Zaraz się dowiem. Interactable environment. Ty, ale ta latarka to chyba z AliExpress jest za dwanaście złotych, nie? Nie, za dwanaście to było za dużo. Za dwa i pół złotych. Jaja robisz? Yeah, probably. A, y, powinienem... Y, generalnie gościu powiedział, powinienem zostawić te światła włączone. W sensie po, powinienem przestać zostawić je wyłączone i dobrze, że mamy latarkę w telefonie. Ja to słyszałem stąd. To jest kurwa raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, rozkurwiam cię, rozkurwiam mnie ty. Rozkurwiasz mnie ty. No i nara. Mam dziwne przeczucie, że światła pierdolną. No leftovers, I have, y, żadnych resztek. Myślałem, że mam resztki spaghetti. I guess, że powinienem wrócić do pracy. Um, naprawdę światła teraz pójdą, jestem przekonany, nie? Coś, coś pójdzie nie tak. jedenaście plus dwadzieścia, trzydzieści jeden. Yy, pięćdziesiąt pięć minus osiemnaście. Kurwa! trzydzieści siedem. What are you? Human. Generalnie to tego. Yy, continue working? Nie, nie, nie idziemy tego otworzyć. Kurwa, naprawdę muszę. Do you have any fucking common sense? Dobra. Yy, Gdzie było światło? A tu. Czemu te światła są znowu pozgaszane? To jest moje pytanie. Oj, ale to pierdolnie. Jednego razu jak będę wchodził do tego pokoju, to dostanę w mordę po prostu jumpscare'a, nie? Ogromnego. Ja już to wiem. Who stands for... Nie wiem. How to get more sleep. Eee... No sleep. What element has the chemical symbol of oxygen? Um... Kolego, ty tam nie stałeś. Nie, nie podoba mi się ten fakt. Wcale. Wiesz co? Nie, zostawię te drzwi otwarte. Albo dobra, nie zostawię. What the fuck was that? Okno? Dobra, nie, zignorujmy to. What is the smallest unit of life? Atom, cell, molecule. Molecule. Eee, A G. To, au, nie pamiętam, zestresowany jestem. Eee, elefant. Nie wiem, kurwa, hu. Ja pierdolę. Ja pierdolę, jeszcze takiej reakcji do... Ja pierdolę. Kurwa! Czekaj, poświecę, kurwa. Widać coś, nie widać. Ja pierdolę, Drake, pomóż mi, Drake. Okay, um, I think you are fucked in your situation. Dzięki, nie zauważyłem wcale. E, czekajcie, bo siekierę odłożę, bo mam ją przy na boku. Nie wiem, dlaczego mam siekierę w pokoju w ogóle. To jest zajebiste pytanie, jak coś. Nie wiem, nie pytajcie. Yeah, that's, that's, that's certainly normal. Nie no, w stu procentach normalne, kurwa. Ja nie wiem, co, ja nie wiem, o co wam chodzi. Ja mam tak iść po prostu w ciemność. Chuj.
Te dźwięki są. Kurwa, I don't remember leaving the T V on. Yo, kolego, wypierdalaj z mojego domu. Kolego, wypierdalaj z domu mego. Aha, bo to na dole jest. Cześć, manekinie numer dwa. Pamiętam cię. Albo jeden bardziej. Cześć. Wy się nie będziecie ruszać, nie? Błagam. Nie bij. Proszę cię, kurwa, próbuj. Próbuj spać po prostu. Jest tak cicho, że nie podoba mi się ta cisza. Okej. Proszę nie mówcie, że jestem prorokiem i wypierdoli mi coś. Okej. Jej. Jej. Did you lock your door? No. Did you lock your window? No. Gdzie jest przełącznik do światła? Gdzie? Nie, mówiłem, że nie będzie świateł. Manekin dalej tam jest, tyle dobrego. Manekin, jak ty się ruszysz, to ja cię napierdalam. Masz być na to gotowy, jak się ruszysz, to ja cię napierdalam. Pytanie jest takie. Tysiąc goryli versus ten mężczyzna. Albo, no, ten mężczyzna, bo no. Kto by wygrał? To pana... Bo to chyba nie pana dom. Mógł, mógłby pan wypierdalać grzecznie? Będziesz tak stał? Napierdalam ci światem. Będziesz tak stał? No, nie powinieneś tutaj być. Czas nie jest dobry, ale możemy zacząć jeszcze raz. Keep your eyes open. Trzymaj oczy otwarte? Miej oczy otwarte. Yy... Okej, okay, to jest... Ta gierka jest fajna. Właśnie, co myślicie o tym, żebym nagrał Outlasta? Tego O G pierwszego i drugiego Outlasta. Ja pierdolę.
What the fuck is this? Jeszcze tyle razy się nie przestraszyłem chyba podczas odcinka. Kiedy to się skończy? Dobre pytanie! Siema Maciek! Maciek! Siema Maciek, co tam Maciek? Co tam Maciek? Siema Maciek. Siema Maciek, co tam Maciek? Od kurwa wysoki jesteś, ja pierdolę. O, coś się stało. Mogę iść? Nie zaatakujesz mnie? Nie zaatakujesz mnie. Maciek zaraz będzie za... bieg mnie wyruchać, nie? Naprawdę, Maciek zaraz zacznie biec za mną, ja się obrócę i dostanę jumpscare'a. Okno. Jezu, skąd ja wiem, że zaraz mi pierdolnie Maciek z tyłu. Już bym wolał, żeby mnie Maciek wziął od tyłu. Cześć panowie, yo, Mariusz, siema, Michał, siema, Mati, siema, Przemek, siema, Adolf Hitler, siema Mariusz, siema Zenek, what's up my bro, siema Gabriel, siema Kacper i siema Gabriel dwa, ten, ten wyższy, siema Dawid, siema Dawid drugi, jego bliźniak. Panowie, spokojnie, spokojnie, jakoś się dogadamy. Nara. Mieli klucz. Nie zauważyłem nawet. Okay, so saying this is crazy would be an understatement. Co tu się odpierdala? Spać? Spać. Coś pierdolnie. O, to co za murzyn. Gilbert! Lepszego imienia nie mogli wziąć, a przynajmniej na G. Gilbert finally falls asleep to his nightmare. To the nightmare. In the morning, he would rant about his experience last night. Uh, there were no signs of a home intruder or any strange paranormal events. They just called him crazy. Crazy? I was crazy once. Saying that he was seeing things because of the lack of sleep that he was getting. Thank you for playing. Ej! Szczerze? Gierka była dobra. Naprawdę. Jo, o, poczekaj, nie ta kamerka. Generalnie gierka była kozacka, oceniam ją beton na cztery. Jebany betonie. No i tego. Spytamy jeszcze Drake'a, co o tym myśli oczywiście. Yo, hello everyone. Basically the game was peak, peak, peak as fucking miners. We are going to ask now uh, the green, uh, the green, green bro, green bro.
Bla bla bla, ble ble ble, blu blu blu. Hop, blu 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 blu. Ble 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 blu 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 ble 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 blu. Ble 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 blu blu blu. Ble blu. Blu blu blu. Yo! Generalnie kosmita powiedział mi, że gra była dziesięć na dziesięć i że generalnie wyruchałby laptopa, jakby zobaczył tą grę sam u siebie, ale że już raz wsadził w laptopa i chuja nie wyjął i zaraz. Widzieliście chłopa, dalej chodzi. No nie? No myślicie się, co się stało z tego chujem. No i generalnie tego, absolute peak, nie? Absolute peak. No i widzimy się w następnym odcineczku, który may or may not be from a midnight game. We will see.